Cześć! Dzisiaj zaprezentuję Wam taką kompaktową dmuchawę o mocy 18 V, która świetnie sprawdzi się zarówno w Waszym ogrodzie, jak i w pomieszczeniach zamkniętych, czyli na przykład w warsztacie albo w garażu. Ona jest bardzo, bardzo lekka, także z powodzeniem mogą z niej korzystać kobiety, osoby starsze, ale też po prostu ci, którzy nie mogą i nie chcą nadwyrężać swojego kręgosłupa. Świetne w tym produkcie jest to, że generuje prędkość przepływu powietrza nawet do 200 km na godzinę. Mam nadzieję, że zainteresuje Was ten produkt. Zapraszam do oglądania. Oprócz trzystopniowej regulacji mamy tutaj też przycisk, który uruchamia dmuchawę. Także to nie jest tak, że my po prostu po przełączeniu tego przycisku będziemy musieli cały czas jej używać. Dmuchawa działa wtedy, kiedy naciśniemy przycisk. Pokażę Wam teraz, jak głośna ona jest. Tutaj jest moc numer 1, moc numer 2. Ta dmuchawa jest tak bajecznie prostym produktem, że na pewno jej złożenie nie sprawi nikomu żadnego problemu. Po otwarciu opakowania znajdziecie w nim dwa elementy. Jest to część główna, część z silnikiem i taki gumowy trzon, który wystarczy po prostu nałożyć na dmuchawę, lekko przekręcić i dmuchawa jest już złożona. Ale ta dmuchawa nie jest jeszcze gotowa do użycia, ponieważ jest to dmuchawa akumulatorowa i jak sama nazwa wskazuje, będziemy potrzebować specjalnego akumulatora. Jeżeli macie akumulatory tej samej firmy, które wykorzystujecie do innych waszych urządzeń, to jak najbardziej możecie je wykorzystać. To jest wielka, wielka zaleta właśnie to, że tych akumulatorów nie trzeba kupować za każdym razem, tylko one po prostu pasują do wielu urządzeń. Jak będziecie kupować akumulatory, to zwróćcie uwagę, że do tego urządzenia kompatybilny jest akumulator o mocy 18 V z oznaczeniem 4.0. Akumulator ładujemy bezpośrednio do prądu w ładowarce. Wystarczy go po prostu włożyć do tej ładowarki i nacisnąć. Usłyszycie taki charakterystyczny klik. No i po włożeniu do prądu ten akumulator można oczywiście ładować. Żeby go wyciągnąć z ładowarki, to wystarczy ścisnąć po bokach i bardzo łatwo on z tej ładowarki wychodzi.
Żeby zamontować akumulator w dmuchawie, postępujemy analogicznie. Dmuchawa tutaj od spodu ma takie specjalne miejsce, które jest przeznaczone właśnie do tego, żeby wpiąć akumulator. On się bardzo, bardzo łatwo wpina, także nie będziecie tutaj się musieli w żaden sposób siłować z tą dmuchawą, nic z tych rzeczy. Po prostu dopasowujemy go do specjalnej dziurki, którą tutaj widzicie, i naciskamy. Znowu usłyszeliśmy ten charakterystyczny, dosyć głośny klik. I nasza dmuchawa jest już zmontowana. Jeżeli akumulator jest naładowany, to jest gotowa do użycia. Samo wyjęcie akumulatora również jest bardzo proste. Wystarczy nacisnąć dwa czarne przyciski po bokach i lekko pociągnąć w dół i ten akumulator bardzo prosto wychodzi. Także to tyle, jeżeli chodzi o podstawową obsługę właśnie tej dmuchawy. Jeżeli chodzi o specyfikę samego produktu, to mamy tutaj trzy stopnie regulacji. Jest to stopień pierwszy, drugi oraz trzeci i to są stopnie, które określają prędkość przepływu powietrza. Stopień pierwszy będzie idealny do zastosowania w pomieszczeniach zamkniętych, kiedy nie chcemy zrobić takiego dużego ruchu powietrza, który mógłby nam narobić bardzo, bardzo dużo szkód i bałaganu. Dlatego ten pierwszy wolny stopień będzie idealny na przykład do sprzątania pyłu, do sprzątania jakichś opiłków ze stołu w warsztacie, czy na przykład trocin albo wiór. Stopień drugi jest troszeczkę mocniejszy, wtedy kiedy musimy zastosować jednak trochę właśnie silniejszy jakiś przepływ powietrza, kiedy nie możemy poradzić sobie właśnie z sprzątnięciem niektórych rzeczy, a stopień trzeci idealnie nadaje się do pracy na zewnątrz. Można tą dmuchawą na przykład wysprzątać liście, wydmuchać liście z rynien. Można tą dmuchawą też na zewnątrz na przykład wyczyścić meble ogrodowe. Można też nią sprzątać chodniki, co sama wypraktykowałam już na przykładzie mojego ogródka. Bardzo dużą zaletą dmuchawy jest ta gumowa dysza, ten gumowy trzon, który pozwala na przykład na sprzątanie mokrych zabrudzeń, które po prostu bardzo łatwo możemy dzięki tej dmuchawie ściągnąć gdzieś ze stołu, czy dopasować tę dyszę tak, żeby na przykład włożyć ją do rynny Nawet jeżeli ona lekko musi się ugiąć i tym najszybszym przepływem powietrza wysprzątać na przykład liście, które wpadły do rynien i które nieraz bardzo, bardzo ciężko jest posprzątać. Jeżeli słowo dmuchawa kojarzy Wam się z wielką i ciężką dmuchawą, która ma tutaj taki wielki worek i która jest w ogóle bardzo nieporęczna i ciężko jest z nią cokolwiek posprzątać, to ta dmuchawa jest zdecydowanie inna i zdecydowanie zmieni Waszą jakość pracy, jeżeli chodzi właśnie o sprzątanie liści, o takie drobne, drobne prace ogrodowe, ale ta prędkość, którą ona generuje, jest na tyle duża, żeby nawet posprzątać z chodnika drobne kamyczki, także jest to urządzenie, można powiedzieć, dosyć wszechstronne, ponieważ możemy korzystać z niego zarówno wewnątrz, gdzie można posprzątać właśnie te opiłki ze stołów i tak dalej, i tak dalej, i na zewnątrz, czyli na przykład jakieś chodniki, jeżeli macie na przykład zwierzęta, to też posprzątać jakieś siano, słomę, trociny i tak dalej, i tak dalej. Także zastosowań jest naprawdę bardzo, bardzo dużo i myślę, że każdy znajdzie swoje własne zastosowanie i to jest zdecydowanie przedmiot, który się po prostu przydaje.